Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. A wystarczy udać się na niezasłużony urlop. Komentarz szefa: znowu urlop? Przecież byłeś w zeszłym roku. A ceny akcji pikują w dół. No, trochę tak to wyglądało. W 2 tygodnie najważniejsze indeksy akcji potraciły po kilka procent. Na Wall Street S&P 500 prawie 2,5%, a Nasdaq prawie 4,5%. Niemiecki DAX też w dół o 2,5%, a na przykład indeksy chińskie leciały już mocniej. Giełda w Szanghaju o prawie 5%, a w Hongkongu o ponad 8%. Nie powinna więc dziwić przecena WIG20 o ponad 7%, z czego w ostatnim tygodniu spadek wyniósł ponad 4%. Co znamienne, indeksy średniaków i maluchów zachowywały się lepiej. Oczywiście nie podejrzewam, żeby te spadki miały faktycznie cokolwiek wspólnego z czyimkolwiek urlopem. Inwestorzy są po prostu lekko nerwowi, bo jak dotąd pierwsze półrocze rozpieściło posiadaczy akcji pomimo wielu prognoz, że restrykcyjna polityka najważniejszych banków centralnych połączona z czającą się w gospodarce światowej recesją doprowadzi wręcz do spektakularnego krachu. A tu większość najważniejszych indeksów jest przynajmniej po kilkanaście, a często i kilkadziesiąt procent do przodu, licząc od początku roku. To skąd ta nerwowość? No cóż, to zupełnie naturalny ludzki odruch, że jak długo idzie wszystko po naszej myśli, to zaczynamy podejrzewać, że dobra passa nagle się skończy. Nigdy tak nie mieliście? Wtedy wystarczy nawet jakieś drobne zdarzenie o negatywnym charakterze, żeby człowieka napadła natrętna myśl. Oho, zaczyna się. A w ostatnich tygodniach trochę tych zdarzeń było. Zacznijmy od obniżenia ratingu dla długu USA przez jedną z agencji. Wprawdzie dla większości obserwatorów był to raczej przyczynek do kpin z refleksu samej agencji, ale myślę, że ziarno niepewności wśród co po niektórych zostało zasiane. Dalej. Weźmy całą serię niepokojących zdarzeń w państwie środka z ostatnich tygodni. Najpierw Ludowy Bank Chin obniża stopy, symbolicznie, ale to wystarczy, aby wielu podniosło krzyk. Źle się dzieje w państwie chińskim. A potem ukazały się chińskie dane inflacyjne i bum, wyszło na to, że Chińczycy mają deflację, prawdziwy spadek cen, licząc rok do roku o 0,3%. Dlaczego mówię prawdziwy? Bo w Polsce też mamy według niektórych spadek inflacji, tylko tak chyba rozumiany trochę inaczej.
Te wszystkie chińskie dane stoją w sprzeczności z oficjalną linią partii, że wszystko jest cacy z gospodarką i tylko ekonomiczni defetyści wyolbrzymiają niewielkie przejściowe trudności. Po tym wszystkim może jeszcze takie drobiazgi jak publikacja notatek po ostatnim posiedzeniu Fedu, z których wynika, że spora część bankierów federalnych jest sceptyczna co do możliwości dalszego obniżania tempa inflacji w najbliższych miesiącach, co spowodowało, że nawet niezłe dane o lipcowej inflacji w Stanach nie zdołały podnieść Wall Street na duchu. Czy zapowiedź włoskiego rządu wprowadzenia drakońskiego podatku od nadmiarowych, inflacyjnych właśnie, zysków dla banków, która spowodowała małą panikę właśnie na bankowych walorach, nie tylko w Italii, bo nasz WIG banki zleciał w dół o prawie 5% w zeszłym tygodniu. No więc trochę tych pretekstów do niepokojów było, ale pomimo, że mamy już serię 2 tygodni, a w niektórych przypadkach nawet całych wakacji spadkowych, to trudno chyba jeszcze mówić o poważnej korekcie. No, ale wakacje się jeszcze nie skończyły. Zapraszam więc Państwa na ostatni wakacyjny Puls Rynku za tydzień, w ostatni poniedziałek sierpnia. Do zobaczenia.